Witajcie w kolejnym odcinku z serii Akademia BVB. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od meczów towarzyskich, przedsezonowych, które tutaj mamy. Od razu przejdziemy do szybkiej symulacji. Zobaczymy, kto wygra. Niestety przegraliśmy. Embolo strzelił jedną bramkę. Dosyć ciekawe, że ten Embolo tam gra. No chyba to jest ten Embolo z Mönchengladbach. Ale nic, mamy kolejne mecze, będzie trzeba zrotować ten skład, zobaczyć, jak inni się spisują. Tu nam przychodzi informacja, żeby wykorzystywać zmiany, właśnie o tym powiedziałem, więc to zrobimy. Jakie zmianki, bo już zespół jest podmęczony po tamtym meczu, nie zdążyli się zregenerować. Damy szansę Krausowi, on się fajnie rozwija. Brownowi damy szansę, komu by tu jeszcze Bauer sobie zagra. Zagra sobie Ratman, który będzie powoli wchodzić do pierwszej jedenastki. Andersen sobie zagra. Börnemann sobie zagra. Wszystkich w sumie możemy nawet wymienić. Flutkę, Freire zagra. I chyba tyle ze zmian, chyba że jeszcze jakaś jedna. Nie wiem, zastanawiam się. Nie, dobra. Tak, zobaczymy, wyjdziemy z takim składem, zobaczymy, jak sobie poradzimy. 1-1, ok. Nie byliśmy stroną dominującą w tym spotkaniu, ale jeden punkcik. Zobaczymy, czy nam się uda wyjść z tej grupy. Zawsze jakiś hajsik wpadnie. Kolejny mecz, chyba z jakąś niemiecką drużyną, mi się wydaje. Regensburg. Nie wiem, z której to jest Bundesligi, ale mamy strasznie podmęczony skład. Będzie trzeba tutaj zrotować dosyć mocno. Na pewno Graf sobie zagra. No bo wiecie, bez rotacji nie chce mi się tego robić. Zobaczymy, jak na podmęczonym. No i proszę, podmęczeni zawodnicy lepiej zagrali niż świeżutcy. Także mamy 2-0 zwycięstwo. I mamy 4 punkty po 3 meczach. Jak na przedsezonowy turniej myślę, że nie jest źle. My już mamy półfinał. Mamy ofertę transferu, zobaczymy sobie ją. Raczej nie będę chciał go sprzedawać, bo jest to nasz rezerwowy, więc raczej to odrzucę, chociaż jeszcze zastanawiam się, to jest konkretny hajsik, ale mimo wszystko odrzucam. Nie ma co. Nie wiadomo, czy znajdziemy lepszego zawodnika jako do rotacji, nadającego się do naszych kryteriów. Zobaczcie, jaki ma podmęczony skład. Tutaj będzie trzeba chyba zrotować jednak. No, obrona już nie domaga strasznie. Damy też Brauna na pomoc. Ratmana bym dał. Kogo by tu jeszcze dać? Krausa może. Albo jeszcze Bornemana. Na skrzydło za Polchmana, bo on ledwo żyje. Kogo by tu jeszcze dać? Dobra, na razie tak. Bela Koczap ledwo oddycha tam, ale zobaczymy. <laughs> Proszę, 3-0. Podmęczeni lepiej grają niż świeżutcy zawodnicy. Więc mamy finał turnieju. Zawsze jakiś hajsik wpadnie od zarządu. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. 3-0 zagramy z jakimś klubem z Heerenveen, jeśli dobrze mówię, czyli holenderskim klubem. Finał. Już powinni być w miarę wypoczęci. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. No jeszcze Bela Koczap ledwo żyje, więc chyba go zmienimy. Przecież on jest naszym podstawowym zawodnikiem. No dobra, zobaczymy. Albo wiecie co, jeszcze zróbmy zmiany, bo zawodnicy są strasznie podmęczeni. Dajmy Bauera za Bele Koczapa. Dajmy Krausa na prawą obronę. Tutaj damy tego. Baufonte. Nie, dobra, damy tego Garcia. Na skrzydełko, szybka symulacja. Trzymamy kciuki. 3-1, czyli wygrywamy cały ten turniej. Zgarniamy, nie wiem ile tam było hajsu, ale troszkę hajsu zgarniamy. Przyda się, o, mamy wygrana. Teraz będziemy mogli już się spokojnie zastanawiać nad wzmocnieniami. Przyszły nam raporty zwiadowcze, inne. Mamy tego, ale 26 lat to się nie nada. Kogo my tu jeszcze mamy? Mamy Kariusa. No to 29 lat też się nie nada, chociaż ciekawe, że taki zawodnik jest wolnym zawodnikiem. Jakbyśmy nie prowadzili tej kariery, to może byśmy poszli. Tego też nie. Tego też raczej nie. No nic tam ciekawego nie przyszło, jak widać. Tylko jakieś... Nie wiem, po co ich sobie obserwowałem, ale dobra. Mamy 3,5 miliona. To jest dosyć spora sumka. Tutaj dostaliśmy dużo za ten turniej, więc dobrze, żeśmy go wygrali. Przyłożyliśmy się do niego. Zobaczmy cele, jakie chcą. Chcą, żebyśmy ściągali młodzików, tak, ze szkółki juniorów, też żebyśmy wdrażali ich do podstawowej jedenastki powoli. No, tutaj ekspozycja marki, tam jakieś zwycięstwa, włącz się do walki o awans i żebyśmy 2,5 miliona mieli zarobku. A my sobie zobaczymy tutaj naszych juniorów. Czy jest ktoś już interesujący? No nie widzę, żeby był ktoś interesujący, niestety. Ale możemy sobie... O, mamy raport zwiadowczy dostępny, ale najpierw sobie zatrudnimy najlepszego skauta, jaki tu jest. Myślę, że to będzie dobra opcja. Bierzemy go. No to zobaczmy ten raport zwiadowczy najpierw. A, ciągle ten. No to nie wiem, odrzucić go czy podpisać? Nie, chyba odrzucę. To nic z niego nie będzie. Odrzucam. On rozpoczyna scouting. Tego też weźmiemy, żeby rozpoczynał scouting. Nie wiem, gdzie pójdziemy. Gdzieś w jakieś niemieckojęzyczne może byśmy poszli. Do Niemiec chyba nas nie puści, bo już mamy tam skauta. Ja bym poszedł nie, do Francji może. Nie jest to niemieckojęzyczne, ale blisko Niemiec, więc pójdziemy do Francji. Może znajdzie nam jakieś perełki. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Więc idziemy dalej z symulacją, zobaczymy, jak się dalej potoczy. Wzmocnienia z pewnością będziemy robić, a nam przychodzi oferta za naszego środkowego pomocnika. Jest to dosyć pokaźna sumka. Nie wiem, czy się na nią nie zgodzę, bo Sterner to jest ten skrzydłowy, co żeśmy go zmienili na SP. Wiecie co, na razie zostawię, zobaczymy potem. Jakbyśmy funkcjonowali bez Sternera. No mamy Brauna, mamy Grafa, w razie czego. Młodzików. Myślę, że byśmy mogli spokojnie go oddać i byśmy jakoś strasznie nie ucierpieli. Czy pójdziemy w ten deal? Ja bym chyba poszedł, wiecie co? Ja bym w to poszedł. Tylko wynegocjujemy, albo damy do negocjacji, albo sami znegocjujemy. Jak najwięcej hajsu, żeby nam dali za niego. Już i tak dają pokaźną sumkę, ale ja bym dał, nie wiem, 4, 5 milionów? 4200, to już jest konkretnie, ale ja bym jeszcze poszedł do, nie wiem, 4600, 4500. Znaczy, albo 4800 nawet, zobaczymy. 4200, są nieugięci. Jeszcze spróbujmy, bo zawsze trzeba wyciągnąć jak najwięcej. 4,5. O, pięknie. Zadowoleni wszyscy, sprzedajemy naszego kluczowego zawodnika, ale za pokaźną sumkę, którą przeznaczymy na jakieś wzmocnienia. Myślę, że jest to dobry deal. My od razu sobie zobaczmy, czy nam kogoś tutaj ciekawego wyszukało. Raczej wątpię, to samych wolnych zawodników nam pokazało, młodzików. Ale zobaczmy sobie. No nie ma tu nikogo, jest Wirtz, ale to nie ten poziom, żeby do nas przeszedł. Nie widziałem nikogo ciekawego, ale to, że będziemy się wzmacniać, to jest pewniak. Nasz klub potrzebuje wzmocnień. Zobaczmy tylko tutaj, czy jest ktoś ciekawy. No są ciekawi zawodnicy, ale oni nie chcą, jak już wiemy, nie chcą do nas przejść. Batista Majer już usuniemy go, bo jest za stary. <laughs> Dziwnie to brzmi, 21 lat i za stary, ale takie są realia naszego budowania składu, wokół czego budujemy skład. Takie założenia przyjęliśmy, że Niemców do 20 lat tylko sprowadzamy, tego się trzymamy, więc dodamy sobie wytyczną jakąś, żeby nam scout szukał tego, co potrzebujemy. A potrzebujemy skrzydłowego, albo i też środkowego pomocnika. Skrzydłowego też potrzebujemy, ale najpierw zobaczmy sobie środkowego pomocnika za tego Sternera, co sprzedaliśmy. Być może nie będziemy ściągali nawet nikogo, ale zawsze warto wiedzieć, że jest jakiś w miarę ciekawy zawodnik, który by się nadał do nas, więc daliśmy tam jakieś wytyczne. Idziemy dalej z symulacją, zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Będzie trzeba obserwować ruchy innych klubów na rynku transferowym, zobaczyć, kogo ściągają, żebyśmy też się w miarę wzmocnili. Zobaczymy, jak to pójdzie, a my mamy ofertę transferu. Sterner został sprzedany, mamy ofertę za Bueno.
Myślę, że się na to zgodzimy, tylko zlecimy, żeby nam wyciągnął jak najwięcej hajsu, bo nie potrzebujemy tyle LO, dwóch nam starczy do rotacji, więc sprzedajemy i kolejny milion wpada, jak nie więcej. A przed nami już pierwszy mecz w lidze. Ratman chce grać. Wydaje mi się, że chłopie, damy ci zagrać. <clears throat> Tak mi się wydaje. No i to co? Weźmiemy udział w konferencji, bo to pierwsza konferencja. Czy awans to jest realny cel? No zdecydowanie możemy walczyć o awans, ale mamy wszystko, żeby awansować też. Więc dwie odpowiedzi by były poprawne. Czy Ratman dzisiaj zagra? No wiecie, to przykład dla innych. No co mam więcej o nim powiedzieć? Myślę, że damy mu szansę w pierwszym meczu i bym chciał go wdrażać do pierwszej jedenastki. Czy Brown wypełni lukę? No oczywiście, że wypełni, no bo jakby nie wypełnił luki, to byśmy nie sprzedawali tamtego Sternera. Nie zgarniali tyle hajsu za niego. Ale przed nami pierwszy mecz, morale są bardzo, bardzo wysokie. Zrobimy tylko Bueno, nie wiem czemu to się w ogóle, jak on wywala z klubu, więc dajemy tutaj Browna. Potem będzie trzeba to zmienić. I wiecie co? Albo Ratmana damy jeszcze. Jak chciał tak strasznie grać, zobaczymy jak mu pójdzie. Remis, no dobra. Przeważaliśmy, nic z tego nie wyszło, trudno. Idziemy dalej w sezon. Ratman jest zadowolony i od razu damy tego Browna za tego Bueno, nie wiem po co on tu. Bueno od razu wysyłamy jak najniżej. Za Boufontę może. Albo za Boufontę, bo ma zdjęcie. <laughs> Dziwne kryteria, ale dobra, niech będzie. Zapisujemy to. Zobaczmy tylko sobie tego Polchmana, znaczy Ratmana, przepraszam. Czy on sobie coś robi sobie tutaj. Bardzo fajnie, niech sobie robi. 16 lat. Kurde, chłopak jest tak utalentowany. On chciał go wdrażać już do pierwszej jedenastki, tylko tam mamy tego SPO z Holandii, nie pamiętam jak się nazywa, który też jest kozakiem. Może byśmy jakoś dwóch upchnęli, no muszę się zastanowić. No właśnie tego, Heratiego. Bo wiecie, on ma słabe strzałek na SPO. Może by mu tak zmienić na PS, którego nam brakuje. To nie byłoby głupie, chyba. Najpierw na PP bym mu zmienił. Wiecie co, ja bym w to poszedł, żeby zrobić miejsce dla Ratmana. Niech on sobie robi PP najpierw, potem PS. Zobaczymy, jak to mu pójdzie. I byśmy dali Ratmana do pierwszej jedenastki. Myślę, że to jest dobra opcja. Ratman się cieszy, że zagrał, ale że nie zagrał dobrze. Nie zamartwiaj się, chłopie. Jesteś 16-latkiem, bardzo utalentowanym. Będziemy cię wdrażać do pierwszej jedenastki.
Przed nami już lipiec się kończy niestety. My bez żadnych ruchów w sumie, tylko sprzedajemy na razie, ale uwierzcie, ruszymy z ofensywą. Tu mamy kolejną ofertę za Bueno. Akceptujemy to. Niech on idzie sobie. A przed nami kolejny mecz. Na razie mamy jeden punkt po jednym meczu. Mogłoby być 3, bo dominowaliśmy, ale nie jest źle. Teraz gramy, nie wiem co to jest za zespół. A zobaczymy. Bueno został sprzedany, czyli kolejna 1,5 miliona wpada. Mniej więcej. O, 950, ale wiecie o co chodzi. Zawsze milion w kieszeni. Na transfery, więc zobaczymy, co dalej pójdziemy ze składem, co będziemy ulepszać, ale najpierw skupimy się na tym meczu i na tym, co mamy tutaj. Myślę, że damy szansę Powerowi i bym dał Krausa. I na razie tyle. Nawet nie wiem, czy Krausa nie będziemy wdrażać do pierwszej jedenastki. Tak samo Rotmana i... Kurde, wyrównany strasznie mecz, ale w końcówce 78 Kobylański nam strzela. To jest chyba Polak nawet, więc ciekawa sytuacja. Przegrywamy 3-2, no niestety. No, Bejfus czyta jakieś plotki na swój temat, nie wiem po co. Zamartwia się sobą. Dam ci szansę, żebyś grał, bo ty jesteś podstawowym, więc nie wiem, co ty gadasz. Zobaczmy raport juniorów naszych. Nikt tu raczej nie jest ciekawy na razie. Więc oni jeszcze sobie niech będą, rozwijają się. O, tego przenieśmy może. Dobra, niech tak na razie będzie. Zobaczmy tutaj, czy jest ktoś ciekawy. Ten nie, ten nie, ten nie. Ten raczej też nie. Ten też nie. Ten też nie. O, ten już konkretny. Ponad milion wartość. Zobaczmy sobie, bo może wskoczy do pierwszej jedenastki. Gdzie ty jesteś? Ale ty jesteś bramkarzem. Bramkarza akurat mamy, ale to nie znaczy, będziemy ciebie rozwijać, chłopie. Może będziesz kiedyś naszym pierwszym bramkarzem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ja ciebie nie skreślam. Paradoksalnie po odejściu Sternera i tak mamy przesyt środkowych pomocników, więc robimy czystki. Wystawimy tego Modzika, no niestety nie pokładam w nich większych nadziei. Tego Modzika, co żeśmy przed chwilą ściągnęli. Jakiś hesik wpadnie za niego. I bym wystawił jeszcze jednego, tego Krugera, i bym Ludkę Efile wystawił. Myślę, że to jest dobra opcja. Niech się nimi kluby interesują. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Na dziś to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie.
Już powinny, jak ten odcinek wyszedł, to gratuluję zwycięzcy konkursu, bo już powinny się ogłosić wyniki. Przypominam, że będzie kolejny konkurs na FIFA, więc oglądajcie ciągle odcinki, zostawcie subskrypcję, żeby Wam przychodziły powiadomienia o nowych odcinkach, materiałach. Zostawcie komentarz, lajka. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. A jeszcze na koniec dopowiem, bo pewnie słyszycie, że repertuar, jeśli chodzi o dźwięki, jest dosyć ubogi. Dźwięki w tle, znaczy muzykę w tle. Więc jeśli znacie jakąś fajną muzykę bez praw autorskich, to możecie podsyłać linki albo tytuły. Ja sobie to obczaję. Dziękuję za pomoc. Jeszcze raz do usłyszenia. Dziękuję za oglądanie.